Dlaczego warto poświęcić parę chwil tematyce BOMu wielopoziomowego? Po pierwsze, bo mało które oprogramowanie go ma. Bo nawet te oprogramowania do zarządzania produktami typu P L M-y, o E R P-ach nie wspomnę, bardzo często prezentują tylko na jednym poziomie złożenia coś. Nie potrafią zademonstrować całości złożenia w złożeniu i tak dalej, czyli tej mojej struktury tego, co wchodzi do mojego produktu. Wszystko jest łatwe, jak ta struktura jest prosta, ale ona nie zawsze jest prosta. Ja przygotowałem w ramach tego filmiku strukturę pralki, czyli żadną skomplikowaną w stosunku do struktur, które w swoim życiu widziałem, ale nie prostą. Gdzie mamy jakąś obudowę i do tej obudowy wchodzi zbiornik, a do tego zbiornika wchodzi bęben, ale do, do tego, w ramach tego zbiornika to tam jeszcze wchodzi przeciwwaga jedna, przeciwwaga druga, układ napędowy i tak dalej, i tak dalej, sposób zasilania wodą, odprowadzania wody, że jest półprodukt w półprodukcie, który generalnie składa się na wyrób gotowy. I możemy sobie to prezentować w formie, w formie yy, takiej hierarchicznej struktury, gdzie widzimy właśnie, że do, w obudowę, tak, pralka jest na poziomie zero. Na poziomie jeden wchodzi obudowa kompletna takiej pralki, wchodzą drzwi, wchodzi zbiornik kompletny, wchodzi elektroniczna płyta główna i wchodzi N elementów, które będą montowane na końcu, amortyzatory, sprężyny, silniki napędowe i tak dalej, zespół pompy, filtra, uchwyt węża odpływowego. Wchodzi, wchodzi jedno w drugie. Na przykład tu jak popatrzymy, w ramach obudowy wchodzi obudowa surowa, czyli taka niepomalowana, ale w ramach tej obudowy wchodzi bok, góra i tył oraz przód. A do tego jeszcze wchodzą drzwiczki do filtra gdzieś tam na dole. No i jeszcze odpływ wody ze zbiornika wchodzi, jak to się pomontuje. Więc jedno wchodzi w drugie, czyli jedno jakieś podzłożenie do innego podzłożenia, aż dojdziemy do jakiegoś wyrobu gotowego. Fajnie jest mieć możliwość zademonstrowania tego, bo chcesz zobaczyć całość, prawda? Myślę, że chcemy oglądać całość, chcemy widzieć to z poziomu całości, chcemy wiedzieć co, gdzie, jak wchodzi, w jakiej wersji, z jaką datą obowiązywania i tak dalej. Dlatego jest to fajne. Jeżeli potem coś zaharmonogramujemy, możemy bardzo łatwo śledzić nie wybrane elementy, ale całość powiązań tego, co wchodzi na przykład do takiego wyrobu gotowego. Proszę zobaczyć, to może być całkiem ciekawa struktura. Ale to się planuje, to się, to można zaharmonogramować, to można zarządzać, można optymalizować, ponieważ dane, jakie są w bomie i sposób budowy bomu, to wielka sztuka.
Wiele razy obserwowałem bomy, które były, można powiedzieć, robione na kolanie. Nie tak, jak, jak, jak powinno być to robione. Dlaczego? No dlatego, że yy, inaczej będzie budował B O M konstruktor, inaczej technolog, a czegoś innego może wymagać na przykład system E R P czy system P L M. A jeszcze inaczej, jeżeli to będzie B O M konfigurowalny, a inaczej jak to będzie B O M serwisowy, bo takie też są i są bardzo ważne. A jeszcze zupełnie inaczej, jak to będzie B O M odwrotny, w którym z jednego surowca czy materiału będzie powstało N wyrobów gotowych. Inaczej będziemy do tego podchodzili, jak to jest zarządzanie strukturą, a w zasadzie zmianą tej struktury, zmianą konstrukcyjną czy recepturową, bo taki B O M może mieć strukturę recepturową, a inaczej jak to będą nowe produkty i będzie jakieś inne podejście do zamienników, do tego, jak głęboko zejść na szczegóły, jak zarządzać materiały, materiałami masowymi, a jak to się ma na przykład do koncepcji produkcji cztery zero. Ale o tym powiem już w trakcie jednego z webinarów wakacyjnych. Jeżeli chcielibyście Państwo porozmawiać trochę więcej na temat budowania struktur wielopoziomowych, to zapraszam do kontaktu. Dziękuję bardzo. Janusz Pieklik.